Życie nam szybko mija, to ulotna chwila. Pięćdziesiątka prawie mi dobija, nadal się tu trzymam i nawijam. Myślami wybiegam w dal, w rękach ten mój mam. Rap to dla mnie święty graal, wiem, że się nie poddam. Potrzebuję tego jak tlenu, kolego, bo uzależniłem się od tego. Leci piona dla każdego zioma i koleżanki. To piękne nasze słowianki, co nosiły te korale i te wianki. Mordeczki moje, te rymy dla was robię, cisnę nimi jak z machiny. Także uważajcie, sukinsyny. Waleczni, skuteczni i dla wroga niebezpieczni. Nieugięci, zawzięci i za Polskę życie swe poświęcić. To nasi wyklęci, to te wersy ku czci ich pamięci. Bo ja w życiu niejedno widziałem i nieraz się przejechałem. Kiedy trafisz przed dno, dookoła widać wredność, zdrady, ból i cierpienie. A gdzie jest sumienie, czy moralność? I niechciana ciąża, bo się nie zabezpieczyła. Dziecko do śmietnika wyrzuciła. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę się pcha w takie bagno. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę się pcha w takie bagno. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę się pcha w takie bagno. Często stosowana przez lewaków jest manipulacja, indoktrynacja. Nigdy bym się tego nie spodziewał, że zastosowana będzie na ulicach znieczulica, dociskana pętla. Ludzie traktowani jak zwierzęta u młodego społeczeństwa. Coraz więcej widać tego tu frajerstwa i się koło tu zapętla. Do aborcji zachęcanie, zabijanie, promowanie, jakby zapraszali na śniadanie. Dla mnie to jest mega pojebane, handel tym żywym towarem. Sprzedaż narodzonego dziecka na organy lub pedofilom. Jaką trzeba być kurwą i pierdoloną żmiją. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę się pcha w takie bagno. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę się pcha w takie bagno. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę się pcha w takie bagno. Wersy i te rymy swoje gniotę, taką sobie wybrałem sam robotę. W ręce lecę mam i te rymy pcham, bo zasady swoje mam. Korupcja, afery i skandale, ręka rękę myje, ludzie niech pierdalają tam dalej te pomyje. Trwa derealizacja młodzieży z całego świata, widać gołym okiem, w którą prędkość idzie w stronę. Rothschildowie, Warburgowie, Rockefellerowie, to oni rządzą na tym globie. Za powstania rewolucji i dwie wojny światowe, to oni je sponsorowali, żeby do każdej wojny doprowadzić. Jakby byli opętani przez demony czy potwory, zmory.
Te, te wampiry ile już mi krwi upiły, świry pojebane. Mają zryte te berety niestety. I mawiają, że to jest normalne, że pedały, że chłop z chłopem robi zajebistą tą robotę. Ludzie to łykają, a ja cisnę tym pedałom. Te pedały machają tęczową flagą z Babilonu, ich tam pozdrawiają. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę pcha się w takie bagno. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę pcha się w takie bagno. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę pcha się w takie bagno. Jak się pozbierać, to wszystko ogarnąć, kiedy duszę pcha się w takie bagno.